Cześć, tu Elefant BSP, a dzisiaj jest 8. sezon. No i ogólnie na starcie, jak można zauważyć, w końcu jest dodany śnieg, że pada. Chociaż jeszcze nie mamy świąt, bo no jeszcze troszkę trzeba poczekać. No i ogólnie jeszcze na samym starcie tu mamy zwierzaki, które już niestety były i się niestety powtarzają. Najpierw sobie wejdę oczywiście do wiadomości. No, tym razem trochę się ich nazbierało. Tutaj jest nowy fortuny, koło fortuny z... no. Tutaj właśnie mamy historię, jak my tutaj trafiliśmy. Oczywiście sobie kliknę. Ogólnie najpierw to się zaczęło chyba tak, że najpierw ten krasnolud przyszedł do nich. Później coś tam mówili, że chyba króla nie ma, mrozu i tak dalej. Później mówił o krainie, później... O, i właśnie byłam właśnie ciekawa tego przejścia za tym drzewem w 7. sezonie. No i akurat się okazało, że praktycznie to jest jakby pod tym. W ogóle nie wiedziałam o tym. To teraz się dowiedziałam. No i akurat chyba ich zostawiliśmy. No i tutaj sobie idziemy, schodzimy. No i jesteśmy w podziemiach. No tutaj w ogóle co mnie rozwala, to jest ten taki śnieg, że w ogóle wszystko zasypało z tego wejścia. No i ogólnie wchodzimy. No i ogólnie jesteśmy w siódmym, znaczy nie w siódmym, w ósmym sezonie. <laughs> Chciałabym, tak bardzo chciałam na ósmy sezon, a teraz już mówię siódmy. Znowu te moje pomylenia. Dobra, ale zresztą i tak nieważne. Tutaj mamy tak jakby pakiecik VIP, oczywiście zobaczymy sobie, jaki jest pakiet. No i co nam się rzuca, to mi się naprawdę rzuca to z czegoś. W ogóle sówka. Naprawdę szkoda, że BSP nie robi zwierzaków właśnie takich, tak jakby do kupienia. Książka, no i chyba to był smok, tak, to był smok jeszcze przed tym. Kula, choć nie wiem, czy to jest klocek, ale chyba to jest klocek, tylko że nie mamy jego miniaturki. No trochę szkoda, ale no co tam.
Co tam mamy dalej? Fabryka. No i oczywiście sobie odwiedzimy tą fabrykę. Chyba, jak można się domyśleć, jest w świecie VIP. Bo z tego, co się można domyśleć, to to, że najlepsze rzeczy zawsze muszą być w świecie VIP. No i ogólnie mamy tutaj taki wystrój. No i ogólnie sobie teraz tak mniej więcej pozwiedzamy. I w ogóle co mnie zdziwiło, to tutaj jest klocek parkura, tam jest klocek czatu, bitwy i chyba jeszcze gdzieś tam było kopanie, z tego co mi się wydaje. A, i jeszcze zapomniałam o budowaniu. No i tym razem muszę powiedzieć, że chyba bym dała taką 8 na 10 temu Nexusowi, bo w sumie nawet powiem, ładny jest, ale no troszkę mały, ale no kto co lubi zawsze jest. Ale ogólnie fajnie, że dodali ten efekt, bo w końcu jest jakiś śnieg. No i widzę, że teraz BSP się postarało i tym razem są bombki, czyli tak świątecznie tym razem bardziej, bo są takie dekoracje i w ogóle chyba, o, jeszcze zapomniałam dodać, że tutaj są takie sople, to też ogólnie plus. O, proszę, mamy chyba jakiegoś krasnoluda, który mieszka tak jakby tu. Chyba ogólnie jeszcze mamy gdzieś mieszkańców tutaj, choć jeszcze nie wiem. Ogólnie teraz się tak rozejrzę po tym wszystkim. Ogólnie to jest moje pierwsze zwiedzanie, bo nic jeszcze ogólnie tutaj nie zwiedzałam. No, a to co to? W ogóle jakiś dym, to rzeczywiście chyba ten tak jakby zamek tych prezentów, to w ogóle naprawdę tam chyba jest koszmarnie, bo można się domyślić, że tutaj jak już sobie tak delikatnie podejdę, jest w ogóle taka fabryka ciemna, zamiast taka dosłownie fajna. Chyba coś będzie związanego z tym, coś z prezentami się stanie, choć nie wiem, tylko tak se spekuluję. Tutaj są w ogóle jakieś kominy, takie domy. No i ogólnie tak sobie rzucam na ten Nexus okiem. O, i w ogóle widzę tam taką w ogóle dosyć fajne coś. Ej, ale chwila, momentos. Czy to właśnie o tutaj, co jest nad takim domem, czy to przypadkiem nie jest ta kula? Czy w ogóle to jest bombka? Ech, nie wiem. W ogóle się nie znam na tym. Ogólnie, jak można się domyśleć, to w ogóle nie wiem, gdzie jest tajemnica i tak dalej, bo to jest moje... Nagrywam taką pierwszą reakcję po tym Nexusie. No i oczywiście bym zapomniała jeszcze dodać, że są w ogóle koło fortuny nowe tikety. Ogólnie sobie zakręcę teraz. Ogólnie muszę powiedzieć, że teraz to bym się nawet pokusiła na te tak jakby nagrody. Muszę wam powiedzieć, że tutaj są takie laseczki, w ogóle takie, chyba to są nogi, no bo co by innego. Tutaj mamy pierniczek, to w sumie nie wiem, czy sobie na niego zazbierać. No i ogólnie tutaj mamy precelka. No i tutaj mamy takiego, że się zmieniamy w ogóle w takie, nie wiem, może dam określenie w takie prezenty, bo w ogóle nie wiem, nie widziałam, w co się tam zmieniamy. No ale ogólnie, no to naprawdę muszę powiedzieć, że no fajne, nawet tutaj mam takie typowe zbliżenie co do tego. O, teraz, no to rzeczywiście, jednak to jest to kryształowa kula. Musiałam na chwilę zrobić króciutką przerwę, ale już jestem z powrotem i tutaj widzimy, że mamy kliknąć na niego, ale zanim się pośpieszę, to tutaj widzimy jakąś, w ogóle nie wiem jak to określić, no może określę to jako sprzedawczynia, czy w ogóle taka, nie wiem, barman, no w ogóle nie wiem, czy kelnerka, czy co w ogóle. No coś na pewno, coś w tym stylu, w ogóle nie chcę się pomylić. No i właśnie te puchary, nie wiem, teraz zapomniałam, z którego to jest sezonu, pierwszy raz mi się zdarzyło zapomnieć, ale dobra, nie będę już tak przeciągać i więc idziemy robić chyba tak jakby, z tego co wiem, pierwsze zadanie. Tak, to jest pierwsze zadanie, no to dobra, klikamy sobie. No i przewinę, jak on to już skończy mówić. No, akurat już jestem. No i ogólnie on powiedział wszystko. No i ogólnie teraz z tej wiadomości tak jakby chyba musimy iść do tak jakby kuzyna jego, do chyba, nie wiem, inżyniera, czy jakoś tak. Nie wiem. No. Ale ogólnie teraz sobie pójdziemy tam. No i jeszcze ogólnie zanim jeszcze pójdziemy, to sobie tak odbiorę to. A więc teraz idziemy do świata VIP.
No i ogólnie jesteśmy teraz w tej fabryce. No i teraz coś mi się nasunęło. Zobaczcie, nie wiem, czy w ogóle jacyś youtuberowie to pokazywali, ale ogólnie oprócz w ogóle tego wszystkiego to jeszcze jest chyba jakiś kras. Tutaj w ogóle mieszkają w tej fabryce, znaczy nie mieszkają, tylko pracują w tej fabryce. I w ogóle, serio? Te prezenty mają tu po środku pajęczynę. No a więc dobra, posuniemy się dalej i pójdziemy zobaczyć, co tam jest tak jakby we wnętrzu tej fabryki, bo jeszcze nie wiem. No ale się dowiem i już widzę, że jest koszmarnie. W ogóle co tu się stało? Dobra, jednak ta fabryka jest taka, no, trochę bym powiedziała, że potworna. Ogólnie nie wiem, czy teraz mi się uda, ale w ogóle wolę takim... Aha, okej. No, jestem już. Robiłam jednym to palcem, bo myślałam, że mi się uda tutaj, ale jednak mi się nie udało. No i musiałam, no, później tak dwoma poza nagraniem, ale możemy tak jakby u tego drugiego. No i tutaj też nie chcę przeciągać, jak on to mówi, a więc zobaczymy się, jak już on to skończy mówić. No i już właśnie skończył mówić, tak, tamten. A więc teraz chyba musimy pójść do tego robota, tak jakby, nie wiem, czy król Mróz, czy on go zbudował, ale chyba król Mróz. Nie. A więc, no dobra, tylko że teraz gdzie ten robot jest? To jest też w ogóle się rozglądam po tej fabryce, bo w ogóle tutaj to chyba nikt się tak za bardzo nie rozglądał po tej fabryce, bo pewnie, no niby taka normalna fabryka, ale pewnie gdzieś jest tutaj. Nie wiem w ogóle, tak sobie wszystko oglądam. Aha, okej. No to pewnie jest on gdzieś indziej. Tylko kurczę, gdzie on jest? W ogóle tutaj są inne te krasnoludy, jak z tego co tutaj widzę. W ogóle jak to bywa, ta fabryka musi być taka okropna. No i aż prawie spadłam. No i co tu jest?
Pewnie pomniejszacz? Tak, doskonale już wiem, co to jest z poprzedniego świata VIP. No i w ogóle przepraszam, że właśnie tam wcześniej wam nie pokazałam tego świata VIP, ale oczywiście stwierdziłam, że jednak nie ma sensu, bo no jednak tam się trudno dostać, no i jednak się tam nie dostać. No i w ogóle widzę, że tutaj będzie kolejny wyczyn, czyli się dostanie po drabinkach. No i ogólnie nie wiem, może jeszcze poszukam tego robota, zobaczę, gdzie jest, no i zaraz się widzimy. No, już go znalazłam i w ogóle ze mnie była taka gapa, że on był obok niego, a ja dosłownie, no trochę, to była taka krótka minutka jego szukania, ale no cóż. Zobaczymy, co on powie. No i chyba tutaj też w ogóle zrobię przerwę, aż on w ogóle wszystko powie. No i ten, jak widać, ten robot, z tego co wywnioskowałam, no to wiadomo, roboty jednak nie mają, wiadomo, to było logiczne, nie mają serca w ogóle. Ale okej, nie będę zwracała na to uwagę. No i w ogóle obok niego jest tajemnica i już widzimy, że są potrzebne klucze. I zobaczymy, czy będziemy musieli powrót, czy jeszcze coś. Opowiedz o wszystkim. A, czyli teraz musimy tak jakby chyba wrócić, no, do Nexusa. A więc zaraz się widzimy. Ej, a w ogóle teraz zauważyłam, bo przechadzałam się po tym świecie VIP i teraz zobaczyłam nową bramę. Zobaczcie, w ogóle tutaj są skrzydła. I w ogóle jak w to wleciałam, to w ogóle <laughs> lecę ze słoniem, ale jajka! Jakie to jest szalone, ale z drugiej strony fajne. Podoba mi się w ogóle takie coś. W ogóle taka nowość, ale tutaj widać, że to nie jest takie uproszczone i to w ogóle trochę takie też trudne, ale nie. <laughs> No i teraz się widzimy w Nexusie. No, już jesteśmy w Nexusie, no i możemy na niego już kliknąć. No i tutaj nie chcę was zanudzać tym, jak on pisze, a więc widzimy się, jak on, no, to napisze.
No i tutaj z tego, co wywnioskowałam, po raz nie wiem, który już to mówię, tak jakby on coś tam wymyśli i no i tu już mamy na następne zadanie, a więc to było tak jakby końcowa na razie misja. Tak jakby na ten moment. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że ta brama, co mi się narzuciła skrzydłami, no to już można się domyśleć, że z siódmego sezonu tak jakby było w pakiecie te skrzydła. No i ogólnie się zdziwiłam, bo jak już mówię to, to w ogóle nie spodziewałam się, że w ogóle taka brama jest, bo jak już mówiłam, to jest moja pierwsza reakcja. I mi się wydaje, że rzeczywiście te klucze są rozmieszczone w taki sposób, że tak jakby, no trochę jak w parkurze jest, że nie wiem, albo w pierwszym stopniu idziemy i później do drugiego, no i do trzeciego, no i tak dalej, i tak dalej. Aż w ogóle zdobędziemy te wszystkie klucze. No i chyba to jest na takiej zasadzie, z tego co mi się wydaje. No i w sumie to chyba byłoby już na tyle. Okej, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawiajcie łapki w górę, komentarze, no i oczywiście subskrypcję. Pa, pa!